Zdecydowaliśmy się na pionierskie rozwiązanie rozpoczynające de facto transformację technologiczną w naszej lokalizacji. Pierwszą naszą myślą było to, żeby wprowadzić AGV, tak? Automated Guided Vehicle, czyli proste rozwiązanie, które transportuje ładunki od punktu A do B. W miarę rozwoju projektu zorientowaliśmy się, że nasze potrzeby są o wiele większe. Skorzystaliśmy z najnowocześniejszego rozwiązania dostępnego na rynku i wdrożyliśmy roboty AMR, czyli w pełni autonomiczne, inteligentne, wyposażone w czujniki, sensory, kamery, rozwiązania, które radzą sobie z problemami, które potrafią objeżdżać, obchodzić przeszkody.
Zakupiliśmy dwa takie roboty i postanowiliśmy wykorzystać je w procesie zbiórki odpadów z magazynu. Roboty wykorzystują najnowocześniejszą technologię, nawigując się po naszym magazynie dzięki mapie, która jest wgrana w ich oprogramowanie. Dzięki temu roboty nie potrzebują kodów QR lub linii wyklejonych bądź wymalowanych na posadzce naszego magazynu i mogą swobodnie poruszać się po jego obszarze. Praca robotów zintegrowana jest z pracą operatorów magazynowych oraz całą infrastrukturą na magazynie, wózkami widłowymi, ciągnikami i innymi sprzętami, które na co dzień poruszają się po tym obszarze. W obszarze magazynu posiadamy kilka miejsc, w których zbierane są odpady z tektury i z folii. W każdym z takich miejsc znajduje się panel, dzięki któremu operator porozumiewa się z robotem, wywołując misję robota. Robot wyrusza na magazyn po to, by pobrać wypełniony pojemnik z tekturą i przywieźć go do strefy zbiórki odpadów, gdzie następnie opróżni go w prasokontenerze. Opróżniony pojemnik robot zabiera ze strefy zbiórki odpadów i odwozi go na swoje miejsce w magazynie. W ten sposób roboty będą wykonywać około 120 misji w ciągu dnia. Jako że jesteśmy w fazie testowej, w tej chwili obserwujemy bacznie pracę robotów, jak również pracę operatorów na magazynie, po to, by jak najbardziej ułatwić im wspólną pracę i zintegrować ich środowisko. Projekt realizowany jest w ramach strategicznego programu Most for Us, realizowanego w oddziale Rzeszów.
W perspektywie następnych 2-3 lat chcielibyśmy mieć 15 do 20 robotów ściśle ze sobą współpracujących, wspierających pracę człowieka. Tak? To wymaga podkreślenia. Te roboty mają nas wspierać.
Good morning, everybody. Yeah, today it's again an important day for our side. This is the future of the industry and also for us.
To jest przyszłość. Dla mnie to jest też bardzo istotny projekt, także cieszę się, że Udało nam się. Też chcę podziękować wszystkim, którzy brali w tym projekcie udział, panom również z firmy Oktant, którzy nas bardzo wspierali w tej nowej dziedzinie, wszystkim zaangażowanym pracownikom magazynu.
Thanks to the team leader of Anna, yeah, and to the whole team that support Anna and us for the future of the site. Thank you again.
Bardzo Wam wszystkim dziękuję i liczę na dalszą współpracę.